Witam wszystkich w Dębnicy Kaszubskiej, województwo pomorskie. Kierunek tak zwany dol, czyli drogowy odcinek lotniskowy. To takie, powiedzmy, zapasowe lotnisko dla samolotów w razie jakichś działań wojennych. Jest albo było kiedyś tego całkiem sporo w Polsce. Część została polikwidowana, część tak zastawiona, aby nie można było robić tam wyścigów samochodowych. No, ten akurat odcinek jest przejezdny. Fajnie można się tutaj rozbujać samochodem, o ile go nie zepsuli, bo parę lat mnie tam nie było. Tu już wycinka lasów jest, chociaż jeszcze niedawno rosły tu normalne, wysokie drzewa. Zobaczymy, co tam dalej powycinali. Jakieś tam sadzonki w oddali widzę, więc coś jednak tam rośnie. Ale część jak zwykle wycięli. No tutaj często jeździłem kiedyś na grzyby. W zasadzie to przez dziesiątki lat z rodzicami, z wujkiem, z babcią. Przez godzinę można było nazbierać tyle grzybów, że nie można było tego nawet donieść do samochodu. Tyle kiedyś tego było. Później co roku było nieco mniej. Teraz ostatnio, może to też wina wycinek, jakoś grzyby bardziej znikły. Jest ich stosunkowo zdecydowanie mniej niż w dawnych latach. No poza tym, że ja już tutaj nie jeżdżę od kilku lat, jeżdżę rowerem nieco bliżej miejsca zamieszkania. Tam też zawsze przywiozę pełno grzybów, ale od czasu do czasu w to miejsce mogę też pojechać. Dzisiaj akurat przyjechałem autobusem, ale jeździłem tu też rowerem. No jeszcze kawałek został. Do lotniska na drodze.
Tu częściowo z tego lotniska drogowego zrobili sobie parking dla samochodów. Tu dosyć często przyjeżdżają grzybiarze, zostawiają samochód, idą w las. A ci, co mają samochód, to prują prosto, ile fabryka dała w silniku. No tu widzę, że już zaczynają się wycinki. Większość to wycięli po lewej stronie, ale widzę, że po prawej stronie też się zaczynają. Ładny skrawek lasu wycięty, ale coś tam rośnie powoli. Po lewej stronie też kawałek lasu wycięli. Wystarczy pójść 100 metrów dalej. I co jest po prawej stronie? Ano ponownie wycięty las. Coraz mniej lasu w lesie. Pół kilometra dalej. Co widzę? Ano mało widzę, bo znowu wycięty las, chociaż częściowo już posiany. I to chyba dawno temu, bo drzewka dosyć spore. No ale za to po drugiej stronie wszystko ładnie rośnie. Jak na razie. Zrobiłem już 2 km 600. Jeszcze przede mną 2 km nad jezioro. A tu oczywiście też nie ma lasu, chociaż trochę już posadzili. Coś tam powoli rośnie. Ale ile dziesiątek lat trzeba na to czekać, aby wyrosły wielkie drzewa.
Ale dzisiaj natrafiłem na pogodę. Miało być 15 stopni, trochę wiatru. To wiatr się zgadza, ale chiński termometr pokazuje mi 26 stopni. Szczególnie jak na niego pada bezpośrednio słońce. No już w tym kwietniu to każdą pogodę przeżyłem. I różne rzeczy. Był deszcz, był grad, był śnieg, było mocno zimno, a nawet bardzo chłodno, a teraz bardzo gorąco. Cały kwiecień taki dziwny jest. No jeszcze kawałek i będę u celu. Jestem u celu. Miało być 2 km, a mi wyszło 2 km 200. Coś te znaki oszukują. Może skoczymy na pizzę albo kebab? Nie tam, mam własne, lepsze jedzenie. Elektrownia wodna Krzynia. Dopływ wody do elektrowni, a w oddali jezioro Krzynia, które obeszłem całkowicie naokoło.
Tutaj właśnie jak naokoło tego jeziora chodziłem, złapała mnie burza. Nieźle też padało i nieźle waliło w jezioro. No ale jakoś przetrwałem. Miałem akurat na sobie wtedy poncho helikonowskie i wszystko było ok. No dzisiaj raczej padać nie będzie, burzy tym bardziej nie będzie, ale można będzie się kawałek przejść, raczej nie naokoło jeziora, ale kawałeczek. Tam bliżej, aby pokazać, jak daleko sięga to jezioro. A jeszcze jedną rzecz pokażę, którą tam widać w oddali, ale tutaj po lewej stronie będą lepsze widoki. No i nieźle będzie wiało. Tam oczywiście za tym jeziorem jest kolejne jezioro, Konradowo, i kolejna elektrownia wodna Strzegomino. To taka mała jakby przepławka do spuszczania wody z jeziora. W tej chwili chyba jest wszystko pozamykane. No tutaj będzie widać. No dosyć wysoko jest tam, gdzie nie ma wody. Czyli po drugiej stronie tego.
Ła. No i takie, powiedzmy, progi zwalniające. A tam już sobie płynie dalej. No ogólnie to pewnie dopływa do tamtej części, gdzie jest elektrownia. No i dalej płynie jako Słupia do mojego miasta. W sumie tam, gdzie piłem wodę z tej rzeki. Ale to jest ze 20 parę kilometrów stąd. No i gdzieś chciałbym tutaj się zatrzymać, napić się wody i zjeść obiad. Musiałem się nieco cofnąć, przejść na drugą stronę. Tam za bardzo nie było gdzie się ulokować. Wokół jeziora chyba nie ma żadnych ławeczek czy jakiś tam wiat. Tak mi się wydaje, bo kiedyś nie było. To teraz chyba też nie ma. Więc postanowiłem sobie poszukać gdzie indziej. No i poza tym tam od tego jeziora masakrycznie zimny wiatr wieje. A tutaj chcę sobie posiedzieć i odpocząć. A tam w oddali widzę już wiatkę. Jest wiatka z dala od wiatru, osłonięte od słońca i powinno być ok. A na obiad będzie szarpana wołowina, podgrzana bezpłomieniowym podgrzewaczem chemicznym. Do tego tortilla, wszystko z racji amerykańskiej. Na deser suszone mango z Biedry. No i wczoraj już nie dokończyłem, ale dzisiaj dokończę. Ciemna czekolada i baton karmelowy. Oba z racji norweskiej. I do tego woda, a w plecaku więcej wody.
Było fajnie, ale powoli trzeba wracać do domu. Będę tym razem już szedł zupełnie inną trasą. Nie będzie częściowo drogi betonowej, asfaltowej, tylko środkiem lasu. O ile oczywiście on tam jeszcze jest, bo dawno tamtędy nie chodziłem i nie jeździłem rowerem. Ale za chwileczkę się przekonamy. Teraz już jestem na ścieżce rowerowej, czy może szlaku rowerowym. Jednocześnie jest to szlak Doliny Słupi oraz szlak przez Zielone Serce Pomorza. No i mam nadzieję, że tutaj będę mógł pokazać niewycięty las. Ładny las. Bo jak na razie taki jest. Ale jak długo będzie, tego to ja nie wiem. Jeszcze mam ładnych kilkanaście kilometrów do przejścia. Przecież nie będę pokazywał wyłącznie wycinki albo przecinki lasowe, a tylko ładne lasy. Póki jeszcze jest. No jak na razie widzę, że ten szlak prowadzi mnie przez bardzo ładny las. Nie widzę, żeby tu ani z lewej strony, ani z prawej strony coś było gdzieś głębiej, dalej wycięte. No i bardzo dobrze. Ładnie zielono, brązowo.
I trochę szaro też. Jak to w lesie. Ale tutaj teraz budek narobili lęgowych. Tam jest jedna. Tu jest druga. Jest i trzecia. Tam widzę, że jest na nich numeracja. Tu jest 46. To chyba tyle ich tutaj jest. Wszystko blisko drogi. I wszystko po jednej stronie. Tu następna. Widać, że to świeże zrobione, bo takie ładne drzewo. Niezbutwiałe. I kolejna w oddali. Tu jest numer 48. Czyli idąc tam dalej, jeszcze będzie więcej. Tyle dzisiaj kilometrów już zrobiłem. Żadnego zwierzaka nie zauważyłem. Albo tak dobrze się schowały, albo po prostu na mojej drodze ich nie spotkałem. A kryją się gdzieś głębiej w lesie. No jedynie ptaki. Ale ja chciałem zobaczyć coś większego. Sarna, dzik. Może być też wiewiórka. Aby coś większego od ptaka, których jest pełno. I co zapewne słychać na nagraniu. Cała aleja brzózek. Nieźle zapewne w sezonie grzybowym można tu nachapać kozaków lub koźlarzy, jak kto woli.
No wyjątkowo jakoś na tym szlaku bardzo malutko jest wyciętego lasu. Dosłownie w kilku miejscach trochę skubnęli, ale za to posadzili. Więc akurat na tej ścieżce, drodze nie jest tak źle. Bardziej te wycinki było widać z poprzedniej drogi, z asfaltowej, niż tej tutaj głęboko w lesie. No i bardzo dobrze, że jeszcze jest las w lesie. I to będzie tyle na dzisiaj. Już na koniec wracam takim smutnym, wyciętym lasem. No ale trudno. Takim się napatoczył po drodze. Więc do następnego filmu. Ponownie z lasu.